Słynny przepis z kapusty, który zebrał miliony wyświetleń. Zawiń kapustę w folię spożywczą. Włóż do mikrofalówki na 5 minut. Oddziel liście kapusty. Pokrój w trójkąty. Umieść mielone mięso w misce. Obierz cebulę. Drobno posiekaj. Podsmaż cebulę na patelni z olejem roślinnym przez 10 minut. Dodaj do miski. Dopraw zmielonym czarnym pieprzem w moździerzu. Gruboziarnista sól rozdrobniona w tym samym moździerzu. Dodaj mieloną kolendrę, słodka papryka. Dobrze wymieszaj. Uformuj okrągłe kotlety. Umieść po jednym kotlecie na trójkątach kapusty. Spłaszcz za pomocą tłuczka do ziemniaków. Dodaj plasterki sera cheddar pokrojone w trójkąty. Zwiń kapustę z nadzieniem. Rozbij 2 jajka. Dodaj kwaśną śmietanę. Dopraw solą. Wymieszaj trzepaczką. Dodaj mąkę. Czarny pieprz, słodka papryka. Wymieszaj ponownie. Zanurz wszystkie rolki w płynnym cieście. Wlej olej roślinny na patelnię. Smaż rolki przez 7 minut z każdej strony. Pokrój ser feta w kostkę. Umieść w kielichu blendera. Dodaj sok z cytryny, kwaśna śmietana, czarny pieprz, płatki ostrej papryki, sól, proszek czosnkowy, oliwa z oliwek. Zmiksuj sos w blenderze. Umieść w misce do serwowania. Posyp skórką z cytryny. Skrop pietruszkę wodą. Drobno posiekaj i posyp kremem serowym. Obierz pistacje. Drobno posiekaj i posyp kremem serowym. Skrop oliwą z oliwek. Rolki chrupiące na zewnątrz, soczyste w środku i doskonale pasują do kremowego sosu.